Jesteśmy znowu, oglądamy piękne paznokcie. Zaraz zobaczycie, co Karolina stworzyła na paznokciach Weroniki. No i ja jestem zachwycona, ja takich rzeczy nie potrafię robić, muszę się nauczyć.
Tylko ci się wydaje. <laughs> Zaraz zobaczysz.
Tylko mi się wydaje, tak?
Mhm.
Dobrze, czyli wszystkie panie teraz będą musiały się skupić, bo nam pokażesz, jak to się robi.
Dokładnie. Pierwsze, co wykonałam tutaj, jak widać zresztą, obkleiłam paznokcie Weroniki tak, taką zwyczajną taśmą klejącą. Robię to po to, żeby później nie mieć bałaganu ze sprzątaniem, zmywaniem, nie wiadomo czego. Tak jest dużo łatwiej, dużo szybciej, chociaż samo obklejanie to jest chyba najtrudniejsza część tej metody. To się nazywa gradient i wykonane...
Czyli metoda nazywa się gradient, tak?
Tak jest, to jest gradient, czyli stopniowe przechodzenie od koloru do koloru. Tutaj akurat w wersji różowo-fioletowej, bardzo przyjemnej dla oka.
No, bardzo lubię fioletowe.
<laughs>
Mój ulubiony kolor.
Chciałabym pokazać, jak to zrobić, ponieważ pewnie jak ktoś zobaczy takie paznokcie, to sobie wyobraża, że nie wiadomo, ile to trwa. Trzymam zgodnie z obietnicą, dwadzieścia minut zajęło mi wykonanie obydwu rąk, za wyjątkiem tych dwóch paznokci, które zostawiłam, żeby pokazać na żywo, że tak się wyrażę. Najważniejsza jest baza. Tutaj akurat pomalowałam Weronice paznokcie białym lakierem, dwoma warstwami, żeby ten kolor był bardziej soczysty. I teraz tak, nakładamy sobie na jakimś podłożu, na przykład na blaszce metalowej, dwa kolory lakierów.
Czyli mamy blaszkę metalową, nakładamy dwa kolory lakierów, jakby jeden pod drugim, tak?
No to może być plastikowa. Mhm, tak jest. One muszą być obok siebie, bo wtedy ten gradient y, lepiej wyjdzie. Trochę sobie tutaj dziabdziam.
I czyli maczamy gąbeczkę w, chciałam powiedzieć roztworze, w lakierach.
Tak jest. Ona tutaj jest, z góry jest różowa, z dołu jest fioletowa i to będzie już druga warstwa tego gradientu i w ten sposób e, ten kolor jest też wyraźniejszy.
A to jakaś specjalna gąbeczka?
Ależ skąd? To jest akurat ta, to jest gąbka do y, makijażu, ale to może być gąbka nawet taka z kuchni ucięta po prostu w kawałeczku. E, a nawet nie trzeba używać e, pensety tak jak ja to robię. Oj, uciekła. <laughs> E, ponieważ e, można sobie poradzić też palcami, czasem nawet prościej to zrobić palcami. No, ale ja mam takie malutkie kawałeczki tej gąbki, że w tym przypadku jest łatwiej.
A można sobie spokojnie uciąć większy, żeby było łatwiej to robić.
Tak jest. I to będzie wszystko, tak właściwie, jeśli chodzi o tę metodę. E, utrwalam ją sobie z wierzchu.
I już od razu teraz będziesz to robiła?
Tak jest, lakierem przeźroczystym.
A ja się zawsze bałam.
Bo to jest akurat e, top, czyli lakier przeźroczysty, który bardzo szybko wysycha. Także nie trzeba się bać, że lakier smuży, czy coś się z nim stanie. Zdejmuję um, tutaj taśmę klejącą i już praktycznie wykonana jest um, ta metoda. Także to jest no, naprawdę błyskawiczna rzecz. E, kwestia poczekania, aż ta pierwsza e, warstwa lakieru wyschnie i później drugą już można dawać bez problemu, przykrywać ją topem.
Czy ja teraz mogłabym sobie spróbować?
Jasne, jak najbardziej. Weź sobie,
Czyli teraz ja, proszę Państwa, wszyscy młodsi i starsi teraz oglądają, jak Emilka się trudzi.
może weźmiesz sobie tą,
Dobra, moczę gąbeczkę.
tak, i możesz sobie przytrzymać paznokieć, wtedy będzie ci łatwiej. Tak jest.
Dobrze. Teraz ja się tutaj bawię, a wszyscy widzą na ekranie telewizorów zdjęcia z Twojego bloga.
Nie tylko mojego, ponieważ to jest też blog mojej koleżanki, której niestety nie ma dzisiaj z nami, ale ona równie bardzo tak samo jak ja przykłada się do tej pracy, którą wkładamy w naszego bloga.
I długo, dużo czasu zajmuje. Właśnie, Jezus, rozlałam! Dobrze, że Państwo nie widzicie.
Emilia! Emilia zrobiła nam tutaj bałagan na stole.
<laughs> Zrobiła bałagan. Tak. Zobaczycie efekty za chwilę.
Bardzo chciała się przyłożyć do tej pracy, na szczęście na paznokciach to nie, wy, nie wylądowało. Yy, powiedz mi tylko, o co chciałaś mnie zapytać. <laughs>
<laughs> Czy dużo pracy wymaga prowadzenie bloga?
Wiesz co, całkiem sporo, ponieważ e, to jest kwestia najpierw zrobienia paznokci <laughs> przede wszystkim. E, jak zrobimy już te paznokcie, no to wtedy będzie trzeba e, zrobić zdjęcia. Jak zrobimy zdjęcia, no to wtedy by trzeba było te zdjęcia troszeczkę przerabiać. My akurat ich nie, nie przerabiamy jakoś bardzo, bardzo mocno. Ym, ale no jednak coś tam trzeba y, włożyć pracy w jakimś programie graficznym mimo wszystko, dołożyć podpis przede wszystkim, ponieważ w dzisiejszych czasach niestety kradzieże zdjęć są tak nagminne, że prowadząc bloga trzeba się tego spodziewać, że za chwilę na przykład y, moje zdjęcia będą na innym blogu i
Ktoś inny się podpisze pod Twoją pracą.
tak, po prostu tak jest. Także trzeba pamiętać o, o podpisie na każdym absolutnie zdjęciu, żeby uniknąć takiej sytuacji.
A skąd czerpiesz pomysły? Bo tam są bardzo ciekawe rzeczy z bajek postaci, z reklam nawet postaci.
Wiesz co, to jest tak, że jak najdzie mnie jakiś pomysł, to wtedy po prostu go wykonuję, ale nie będę ukrywać, że internet to też jest źródło pomysłów niesamowite, ale zawsze, kiedy korzystamy z internetu z Magdą, czyli z moją koleżanką, e, to informujemy o tym. Także ten pomysł nie jest nasz, ten pomysł jest e, kogoś z internetu, wzięłyśmy to z takiej i z takiej strony i wtedy sytuacja jest dosyć jasna, tak? I nie możemy być też posądzone o kradzież pomysłu na przykład, bo to też się niestety zdarza. Także poza blaskami są też cienie prowadzenia bloga. <laughs>
Wasza pasja jakby złączyła się w jedno wprowadzenie tego bloga, ale wcześniej już robiłyście inne rzeczy artystyczne, prawda?
Tak, ja nie zliczę, ile, iloma rzeczami się zajmowałam. To był sutasz, czyli takie sznureczki łączone nitką nylonową. Potem była modelina, jak zresztą sama powiedziałaś. Natomiast Magda zajmowała się kolczykami z koralików. Także też piękne cuda wychodziły z tego, ale pewnego dnia po prostu usiadłyśmy razem, ja tam zaczęłam jej układać włosy i ona stwierdziła, a może Karolina założymy bloga.
A sama masz tutaj właśnie, opowiadaj, opowiadaj dalej, ja tylko pokażę, że masz bardzo ładnego warkoczyka.
No i tak w sumie się skończyła ta historia, że za- założyliśmy bloga o, najpierw o włosach, o upięciach włosów, no ale pod wpływem czasu jednak wakacje się skończyły, przestałyśmy mieć tyle czasu, żeby się spotykać ze sobą. Ja nie mogłam jej tych włosów układać, więc skończyło się na tym, że razem i osobno robimy paznokcie. Czasami nawet się okazuje, że <laughs> jeden wzór wykonujemy obie. Zupełnie niechcący, przez przypadek się, się...
Ale to tylko świadczy o tym, jak bardzo jesteście złączone i się rozumiecie bez słów.
Tak jest, od liceum się znamy. Mhm, dokładnie.
<laughs> Na sam koniec, proszę opowiedz nam, jakie byś miała życzenie do Aladyna, czy jeszcze innego dżina z butelki jego może.
Wiesz co, yy, nie ma takiego dżina, który by spełnił moje życzenia, <laughs> mam wrażenie.
<laughs>
Natomiast bardzo bym chciała, żeby e, ludzie w Polsce, nie tylko ja i nie tylko Magda, ale w ogóle wszyscy ludzie, żeby mieli czas na swoje pasje, tak samo jak ja mam czas na prowadzenie bloga, jednocześnie realizując się zawodowo. Ja jestem nauczycielką prywatnie i, yy, i naprawdę kocham moją pracę i czasami jak wracam z tej pracy, też nie mam siły na nic i nawet pomalowanie paznokci nie sprawia mi przyjemności. Natomiast gro czasu właśnie poświęcam na rozwijanie tej mojej pasji. Mam nadzieję, że tak życzę tego każdemu.
Bardzo się cieszę, że masz takie życzenia, ja mam podobne, bo cudownie jest móc rozwijać właśnie swoje pasje, tak jak powiedziałaś, i jeszcze pokazywać to wszystkim innym. Mam nadzieję, że wy wszyscy przed telewizorami też macie coś takiego, co kochacie, co chcecie robić i zaraz po programie, po, <laughs> ruszycie wasze cztery literki i zrobicie coś wspaniałego. A my za chwilę mamy ostatnich gości, którzy mają dla nas coś wspaniałego, niezwykłego i też na N.